Słuchajcie, bardzo dużo pytań, jak kupują osoby u nas kask, jest pytanie, czy kask jest przystosowany do INTERCOMU? No i teraz co to znaczy w ogóle, czy kask jest przystosowany do INTERCOMU? Oczywiście, jak ma z tyłu jakąś taką blaszkę, mocowanie, gdzie można zamontować całą centralkę, to jest ok, ważne, ale dla Was informacja jest taka, że każdy kask, który ma wyciąganą wyściółeczkę, przez którą możecie przeprowadzić kable oraz tak zwaną wnękę na wysokości uszu w E P S-ie na słuchawki. Jak tego kask nie ma, no to uwierzcie mi, że nie da się zamontować słuchawek, które odstają, dociskają do waszych uszu, gdzie kask sam w sobie już ma być lekko ciasny, nie da się jeździć. Więc jak już jesteście w sklepie i sobie wkładacie tutaj e, palca, na wysokości uszu ma być taka wnęka, to znaczy, że właśnie kask jest przystosowany do INTERCOMU. A wszystkie te dodatki, czy on ma tutaj po lewej stronie specjalnie już przygotowane miejsca na ten INTERCOM, pomaga jak najbardziej. Czy tutaj ma jakieś miejsce, żeby zamontować centralkę? Jeszcze bardziej, ale są kaski droższe. Ale dla Was wystarczy informacja, że ma wnękę na wysokości uszu na słuchawki, to znaczy, że jest przystosowany do INTERCOMU. I pamiętajcie, żeby ten kask miał minimum, ale wyciąganą wyściółkę, bo żeby założyć INTERCOM, trzeba wyciągnąć wyściółkę, zamontować e, słuchawki, zamontować ładnie tutaj pod jednym albo drugim policzkiem mikrofon, który jest schowany pod tą gąbeczką. Potem te gąbki chowamy, ściskamy, kabelki są schowane między E P S-em a wyściółką, słuchawki są również na, równo z E P S-em. Zakładacie kask, INTERCOM wtedy się montuje mniej więcej tutaj na taśmę trzy D, która jest zresztą zawsze w zestawie z INTERCOMem. No i macie wtedy taki kask jak ten Stormer za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt przystosowany do INTERCOMu.